Hejka, tutaj Black Queen, witam serdecznie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie czytać książkę Gdzie śpiewają raki, jak i wybierzemy się do kina na ten film jako jedna z nowych premier, także zapraszam do filmu.
Open the doors to the palace. I'll be there for you. Open the doors to the garden. Open the doors to the palace. I'll be there for you. Open the doors to the garden. Open the doors to the palace. I'll be there for you. Open the doors to the garden. Open the doors to the palace. I'll be there for you. Open the doors to the garden.
Jak ten film trwał z dwie godziny, to półtorej godziny przeliczałam, nie mogąc się po prostu uspokoić. Ten film po prostu wyciągnął moje serce, pochlastał na kawałki i włożył je z powrotem. Piękne, naprawdę pięknie zrobiony film, cudownie aktorzy grają. Da się wyczytać wszystkie ich emocje, nawet patrząc na same oczy. I no ja jestem zachwycona. Nakręcony w cudownym miejscu. Jest taka styczność z naturą w tym filmie, że no totalnie mój klimat. Krótko o fabule. Sobie dziewczyna na mokradłach I zostaje opuszczona przez swoją rodzinę, niestety, i wychowuje się sama. Nie miała do czynienia z chodzeniem do szkoły, bo wszyscy ją wyśmiewali, więc nie nauczyła się pisać, nie nauczyła się czytać. Matka natura po prostu ją uczyła, jak przetrwać. Potrafiła tu się ukrywać, umiała zacierać ślady, polować, potrafiła znajdować jedzenie nawet w wodzie, na zasadzie wybierała małże, wiedziały, gdzie one są. Interesowała się bardzo ptakami i zbierała ich pióra, była taką właśnie kolekcjonerką. A do tego dużo rysowała i chciała stworzyć taką swoją encyklopedię. To jest pierwszy wątek, tutaj jest ogólnie jej życie, jak ona chce jednak mimo tego, gdzie mieszka, zarabiać jakieś pieniądze. Drugi wątek polega na tym, że w tych mokradłach znaleziono martwe ciało i ona, nasza główna bohaterka, zostaje po prostu oskarżona o morderstwo, mimo tego, że nie ma praktycznie żadnych dowodów na to, że to mogła być ona, oprócz kawałku wełny z jej czapki. Cały film polega na tym, że widzimy właśnie albo jej życie, albo ten moment z rozprawy sądowej. I co ja mogę powiedzieć? No, nieważne, czy jesteśmy w jednym, czy w drugim wątku, rozrywa to po prostu serce. Rozrywa to serce strasznie, jak ta y, nasza główna bohaterka żyje, jakie ma relacje z ludźmi, jak bardzo ludzie potrafią ją oszukać, jak potrafią ją zostawić i jak bardzo dobitnie ona jest samotna. Bolesny film bardzo. Nie wiem, czy ja go tak odebrałam ze względu na po prostu taki dzień mi się trafił, że byłam na to bardziej podatna, czy jak. To, jak pokazali więzi tych ludzi, to jest naprawdę świetnie oddane. Nie potrafię nie polecić tego filmu. Naprawdę, jakbym miała od zera do pięciu, daję mu mocne pięć. Nie było momentu, gdzie po prostu się nudziłam. Nie było takiego momentu, przysięgam. I no jest po prostu cudowny i to tyle, co mogę powiedzieć. Wiem, że się powtarzam, ale to o, mocny, po prostu mocny film. Także nie będę już to przedłużać, bo bez sensu już gadam dwa razy to samo. Zapraszam na zakończenie tego filmiku z wielkim podsumowaniem.
Open the doors to the palace. I'll be there for you. Open the doors to the garden.
Udało mi się przeczytać już tą książkę i jestem nią zachwycona. Yy, tak samo jak filmem, jestem również zachwycona. Książką jestem zachwycona. Wydaje mi się, że będzie to pozycja bardzo po prostu w moim klimacie, dlatego że tutaj jest bardzo dużo powiązane, bardzo duże powiązanie z przyrodą, a ja dużą część swojego życia jednak spędziłam na wsi, przez co no totalnie odczuwam ten klimat tej książki. I właśnie ona zmotywowała mnie do tego, żeby mimo dosyć brzydkiej pogody na, za oknem, no to jednak wybrałam się na spacer, jak widzieliście, i tam nad rzeczkę poszłam i do lasu. I no naprawdę zrobiłam chyba piętnaście kilometrów pieszo, ale o, było cudownie i faktycznie w niektórych miejscach po prostu siedząc sobie przy tej wodzie, to po prostu miałam różne sceny nawet z tej książki, mimo tego, że tutaj mm, główne sceny były mm, nad oceanem, no niestety <laughs> ja takiej możliwości nie miałam. Czytajcie, czytajcie tą książkę, oglądajcie film, chociaż z tego co wiem, bardzo różne opinie słyszałam o filmie. No ja jestem y, zdecydowanie po tej stronie, że uważam film za bardzo dobry, bo obsada była wspaniała i miejsce nagrywki też było wspaniałe i totalnie według mnie oddał to, co było w książce. Jedyne co, to bym się przyczepiła o wiek, bo bohaterka tutaj mając nawet takie czternaście czy piętnaście lat, no to w filmie nie odczuwamy tyle, że ona ma, bo widać, że aktorka jest dużo starsza, ale też jestem w stanie ten zabieg zrozumieć z powodów, no jednak to, co się z nią dzieje i że jednak obsadzać tak młodą osobę w takim filmie to mm, no, wybudziło bardzo dużo kontrowersji. Także jest totalnie w stanie to zrozumieć. Ja oceniłam tą książkę na cztery gwiazdki na pięć. Nie dałam pięciu gwiazdek, bo troszeczkę się spodziewałam zakończenia. Już szczerze, już wcześniej miałam swoją po prostu teorię, która się sprawdziła. Yy, także tylko z tego względu tej piątej gwiazdki nie dostałam, bo jednak ja bardzo lubię, jeśli książka mnie w czymś jednak zaskoczy. Ale uwielbiam bohaterów tutaj, szczególnie Tate'a. Yy, no cudowny człowiek. Jeśli nie lubicie czytać książek, to obejrzyjcie sobie film i to będzie, myślę, wystarczająco. Wiadomo, że Film by trwał dużo dłużej, gdybym miała jakieś wszystkie sceny, ale uważam, że film jest naprawdę warty obejrzenia. Także to by było na tyle z update'u czytelniczego i no właśnie obejrzałam ten jeden film, ale w ostatnim czasie, dokładnie y, dwa dni temu obejrzałam również film R po prostu. Y, Jest to komedia francuska. Jest to dosyć stary film, bo z dwa tysiące czwartego roku i to jest, ja już się na samą myśl uśmiecham. Y, To jest film na odmurzenie. To jest naprawdę film na odmurzenie. Ja go obejrzałam, bo jest tam taka, taki, taki słynny tekst, który mówi się na Woodstocku, a że w tym roku byłam na Woodstocku, to byłam po prostu zaciekawiona, skąd to się wzięło i właśnie moja mama powiedziała, że to jest z tego filmu i że możemy włączyć i obejrzeć, więc, więc poszłam na ten układ i mi się podobał. Naprawdę mam tak dobrą relację z tym filmem, że no bardzo mi się podobał. Ale mówię, jest naprawdę głupiutki, jest naprawdę głupiutki na odmurzenie, także nic mądrego stamtąd nie wyniesiecie, <laughs> także um, dla czystej rozrywki mogę na pewno polecić ten film. I to w sumie tyle z filmów, co obejrzałam, tylko te dwa, ale dużo oglądam seriali. Na pewno y, cały czas oglądam kreskówki Star Wars, y, Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów i kończę aktualnie szósty sezon. Zostały mi dosłownie trzy odcinki i jeszcze siódmy sezon i wtedy będzie koniec i przejdę do yy, Gwiezdnych Wojen Rebelianci. Z każdym sezonem jest coraz lepiej, oglądam to coraz szybciej, właściwie ja z chłopakiem. Yy, tak jak początek naprawdę powoli, powolutku nam to szło, tak teraz to po prostu pędzimy i z, sezon, z sezonu na sezon yy, odcinki są coraz lepsze i człowiek się bardzo przywiązuje do tych postaci. Skończyłam również najnowszy sezon Never Had I Ever, czyli Jeszcze Nigdy na polski. I podobał mi się ten sezon, chociaż wiem, że nie zostanie ze mną na długo, bo to jest taki dosyć, no, głupiutki też młodzieżowy serial, tam problemy w szkole i miłości, zawody miłosne w sensie i tak dalej, odszukiwanie siebie. To jest bardzo fajny serial dla młodzieży, yy, aczkolwiek wiem, że on nie zostaje ze mną na długo, bo dosłownie nie pamiętałam, co było w zeszłym sezonie już, szczerze mówiąc. Ale ogólnie bardzo go lubię i zawsze jak ym, wychodzi nowy sezon, to jednak ym, wiernie przy nim zostaję i go oglądam. Nawet raz się zdarzyło, że się rozpłakałam.
E, także tutaj wielki szacun. Zaczęłam Peaky Blinders. Obejrzałam na razie tylko jeden odcinek, więc nie chcę się na ten temat wypowiadać, ale tylko tak daję znać, że obejrzałam, więc pewnie w najbliższych filmach też będę coś o tym wspominać. I również oglądam najnowszy serial Marvela She-Hulk. Co tutaj można o tym powiedzieć? Um, jak na Marvel, bardzo nisko jest poprzeczka. Bardzo nisko. Aczkolwiek, czy jest zły? To jest nawet spoko serial, ale zły Marvel, tak bym to nazwała. Najlepszy z Marvela uważam, że był Hawkeye, e, Moon Knight, to na pewno. Moon Knight był cudowny i ojeny, no chyba mój ulubiony serial szczerze z Marvela. Oraz Loki. Loki był naprawdę też bardzo fajny i jakbym miała porównać She-Hulk do Lokiego albo do Moon Knighta, no to się nie umywa, po prostu w ogóle się nie umywa. I to będzie tyle w tym filmie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeszcze tutaj na koniec mogę dorzucić swój T B R. Yy, chciałam zrobić coś w temacie jesieni, aczkolwiek mam trzy zaczęte książki, które stwierdziłam, że chcę jeszcze tak, zanim ta jesień tak mocno się jeszcze nie wdarła w nasz rejon, to chciałabym te trzy książki skończyć i wtedy zacząć taki jesienno-zimowy em, po prostu sezon czytelniczy. Także pokażę Wam, co teraz aktualnie będę czytać. Pierwszą książką jest e, Wiedźmin Ostatnie Życzenie. Jest to pierwszy tom. Robię sobie reread, bo chciałabym e, jeszcze może w tym roku, jeśli mi się uda, chociaż do połowy tą serię e, przeczytać. Także musiałam sobie przypomnieć, o czym był pierwszy tom. Także na pewno będę to czytać w najbliższym czasie. Drugą książką jest Alisa i Czary, którą już zaczęłam i jestem no tak mniej więcej w połowie. To jest o prawnuczce Alicji z Krainy Czarów i ona się zmaga z tym, że słyszy rośliny i zwierzęta i tak samo jak jej mama, przez co jej mama została wysłana do psychiatryka, bo stwierdzono, że ma urojenia. No i właśnie ona musi wejść do króliczej nory, żeby rozwiązać zagadkę, jak odczarować pewną klątwę, przez co tak się dzieje. Na razie bawię się na niej bardzo dobrze. Ja ogólnie mam Ja mam duży sentyment do Alicji, przez to, że jako dziecko oglądałam um, bajkę, plus jak wyszły wersje um, filmowe, to jeszcze to po prostu przepadłam i oglądałam ten film milion razy. Jeszcze jak gra tam Johnny Depp, a jest to mój ulubiony aktor. Także no do Alicji mam bardzo duży sentyment, więc jak tylko zobaczyłam tą książkę, no to po prostu musiałam, musiałam ją wziąć. Także na pewno będę ją teraz w najbliższych dniach również czytać. I ostatnią książką to jest mój wielki powrót, bo w sumie miesiąc temu przeczytałam pierwszy tom Sherlocka Holmesa i teraz biorę się za drugi, czyli Znak Czterech, i myślę, że właśnie podczas jesieni i zimy właśnie głównie będę na Sherlocku i na Wiedźminie się skupiać, bo jakoś tak pasuje mi to do pory roku, jak i ogólnej mojej chęci. To jest bardzo króciutka książka i też jestem tutaj dosłownie na początku, na piątym rozdziale, także um, też sobie to będę podczytywać na pewno w międzyczasie. I to będzie tyle w tym filmiku. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam na moje social media, wszystkie znajdziecie na dole. I do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!